Acces to Memory wystartują. Bardzo ładnie weszła. Uwaga. Ruszyły! Piękny start. Traviola jest na czele, za nią galopuje Szatra na ostatniej pozycji Acces to Memory. W środek bardzo mocno zgrupowany. Na ostatnim miejscu jest teraz Cudna Droga, na przedostatniej Acces to Memory prowadzi Traviola. Na drugiej pozycji Szatra, na trzecim miejscu Cudna Droga, następnie Muszelka, dalej yy, Szatra. Na końcu galopuje w tej chwili Cudna Droga, na przedostatniej Davila. tysiąc dwieście metrów do celownika. Na czele nadal Traviola poprawiła. Na drugim miejscu jest Szatra, tysiąc metrów do celownika. Dalej Cudna Droga, Muszelka. Na końcu jest, y, tam trzy klacze galopują. Teraz stawka się zgrupowała. Prowadzi nadal Traviola. Na drugim miejscu jest Szatra przed wyjściem na prostą. I Acces to Memory tam przy wewnętrznym. Wyjście na prostą, bardzo dużym polem y, Szatra. Przy bandzie sporo zyskała Acces to Memory. Jest w tej chwili na pierwszej pozycji. Finiszuje Cudna Droga, Muszelka razem, wszystko bardzo blisko, siedem i tam, ale już tu rzuciła się do walki bardzo mocno Davila i razem walczą z Cudną Drogą. Cudna Droga, Davila, Davila, Cudna Droga, walka niesamowita, Cudna Droga, Davila, Davila, Cudna Droga, Davila jest na pierwszej pozycji. Davila, Cudna Droga, Davila, Cudna Droga, jeszcze Cudna Droga poszła przy bandzie i nie wiadomo, chyba Cudna Droga wygrała, Davila jest druga, na trzeciej pozycji Szatra, na czwartej Muszelka, na piątej yy, Jaksena, na ostatniej pozycji Traviola.